Życie jest piękne, życie jest proste, tylko my jesteśmy skomplikowani. I chciałabym, żeby ludzie uwierzyli w to, że jest mnóstwo możliwości i tak naprawdę nasz los jest w naszych rękach. I nie mówię to z perspektywy osoby, której wszystko się udało. Też straciłam dziecko, przeszłam przez ogromną traumę i bałam się właśnie to powiedzieć. To także dobrze, że może takie już tak na koniec, żeby jak to się popłacze, no to chociaż będzie na koniec można. Także mówię to z perspektywy osoby, której bardzo dużo, dużo przeszła. Też mój mąż, poznaliśmy, jak się poznaliśmy, zaliczyliśmy od razu wpadkę, więc wcale to nie było takie jasne, że nam się uda stworzyć tą rodzinę. Ciążę spędziłam w Anglii, nie miałam pracy ani mieszkania. Ale jak człowiek po prostu wie, że życie jest dobre i że rzeczy się dzieją, ale ma w sobie taką potrzebę i odwagę i wiarę w to, że może mieć szczęśliwe życie, to się jest w stanie podnieść z tego i otaczać się dobrymi ludźmi. Bez po prostu skrupułów, a żegnać się z tymi, którzy po prostu już nie są po naszej stronie, może nigdy nie byli, i iść po swoje. Także go for it.
Drodzy widzowie, drodzy słuchacze, pamiętajcie, że najważniejsze w życiu brać odpowiedzialność za to, co robicie. Odpowiedzialność, czyli odpowiadać na to, co wam przynosi życie. Więc myślę, że to jest takie clue, takie sedno, żeby jednak wziąć życie w swoje ręce i nie zwalać winy na tatę, na mamę, na sąsiada, na rząd, tylko po prostu pomyśleć, co wy w tej sytuacji możecie zrobić.